Ja se nagrywam, jak gram.
Kurwa.
Heada dostał z, glo- z tego, z Glocka, jak jaja.
Ej, nagrywaj ktoś, co?
No ja nagrywam.
Jebiemy to na YouTube'a, co?
Rzuć. Gdzie te kurwa chuje?
Ej, on, je, on jest tu! On jest z tyłu, koło tego auta. Ten K.
Którego? Którego? Bo tu są dwa.
Nie, koło wyjścia jest. Gdzie jest wyjście?
Z boku tam?
No.
No, że... No trochę za późno żeś powiedział. Jaki?
On coś ma, on coś ma jebany, widziałeś?
No widziałem.
Kurwa, syn.
O ja pierdolę.